Dzień dobry i dobry wieczór. Tydzień w tygodnikach i tym razem będzie nietypowo, trochę inaczej. Będzie The Best Of. Zmienię trochę konwencję, nie będę już tak drobiazgowo omawiał wszystkiego, co jest w trzech tygodnikach, w Polityce, w Newsweeku i w Przeglądzie. Skoncentruję się na czymś innym. Zaproponuję Państwu po jednym tekście z każdego z tych tygodników, a jest z czego wybierać. Uczciwie powiem i z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że można by kupić każdy z tych tygodników albo w jakiś inny sposób się z nimi zapoznać, choć będę obsesyjnie przypominał kupić, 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 bo tak jednak je wspomagamy. Krótko co na okładkach, no nie powalają same okładki, dlatego też właśnie warto coś ze środka zareklamować. Polityka o trzeciej fali, o trzeciej fali COVID-u, jeżeli to widać, z rysunkiem. Newsweek za bohatera okładkowego ma Andrzeja Chyrę, znakomitego aktora, a Przegląd inaczej. Przegląd ma materiał, wydaje się, że jakby historyczny, bo oto taki. Emeryt spod Wadowic wykiwał IPN. Jakże to jest aktualny materiał, jeżeli chodzi o najświeższą aferę IPN-owskich, tej dość obrzydliwej instytucji, nie dość, całkowicie obrzydliwej, niestety, i dlatego od tego zacznę. Materiał niby jest historyczny, bo dotyczy lat powojennych 50. i opisuje niezwykłą zupełnie historię wyroku, który dopiero co zapadł, w którym Sąd Okręgowy w Krakowie skazał 83-letniego emeryta na rok pozbawienia wolności z rocznym zawieszeniem i na zwrot wszystkich pieniędzy, które otrzymał od państwa. A za co te pieniądze otrzymał od państwa? A za walkę z komunizmem. Bo pan Stanisław Matuszek, bo on jest tym bohaterem, który w który w 50. latach, w drugiej połowie 50. lat, dzięki temu, że miał pistolet, z kolegami uprawiał normalną gangsterkę. Napadał na sklepy, na listonoszy, kradł, no nie zamordował nikogo na szczęście. I wtedy dostał 6 lat, a potem jeszcze dodatkowo drugi wyrok za posiadanie, nielegalne posiadanie broni, w sumie 12 lat, ale przedterminowo go zwolniono, wyszedł pod koniec 1967 roku. No ale kiedy PiS doszedł do władzy i zaczął stawiać pomniki żołnierzom wyklętym, emeryt spod Wadowic doszedł do wniosku, że przecież też się może spokojnie wpisać w ich szeregi i wymyślił sobie całkowicie fikcyjną historię swojej antykomunistycznej działalności. I ta historia została w sądzie z biegłymi zweryfikowana pozytywnie. Wymyślił sobie, że cóż on nie robił, gdzie napadał, w jakim celu, jakie pieniądze zdobywał na podziemną organizację, którą sobie też wymyślił, Organizacja Polska Walcząca, wymyślił sobie majora Wacława Szczerbakowskiego, który był szefem tej organizacji, który mu dawał rozkazy. No, mitoman. Przy czym i sąd niestety, trzeci RP i historycy, którzy, jak sądzę, musieli być konsultowani przez sąd w tej sprawie, wszystko to gładko kupili, nie sprawdzając. I w związku z tym emeryt Matuszek nie dość, że został, że anulowano mu ten wyrok z 59 roku, to jeszcze dostał dość spore, choć nie gigantyczne, ale duże odszkodowanie, bo najpierw za walkę z władzą ludową 101 100 złotych, a potem jeszcze za rekompensatę za drugi wyrok za nielegalne posiadanie broni 253 tysiące złotych, a więc w sumie 355 tysięcy, choć domagał się 3 780 000. No i w końcu jednak wpadł, bo trochę przesadził, bo jeszcze doszedł do wniosku, że mu się teraz należy karta kombatancka i w 18 roku złożył w Urzędzie do Spraw Kombatantów papiery o przyznanie mu uprawnień kombatanckich. No i dopiero wtedy ktoś przytomny, również w IPN-ie zdaje się trzeba przyznać, zaczął sprawdzać i okazało się, że to wszystko jest lipa. No, historia jest, powiedziałbym, na film. Taki pułkownik Kwiatkowski Polski pisowskiej. Bardzo ciekawa historia i cześć i chwała Przeglądowi, że na to wpadł, ale jest też w tym numerze parę ciekawych rzeczy. Jest bardzo ciekawy wywiad z doktorem Pawłem Bukowskim z London School of Economics. Muszę go zareklamować, bo to członek Concilium Civitas pod wiele mówiącym tytułem Polskie podatki to kuriozum. To choćby myślę z innych rzeczy tutaj bardzo ciekawe, ale też ciekawa, niepolityczna, ale może i dobrze, czy mało polityczna w każdym razie rozmowa z Grzegorzem Jarzyną, znanym reżyserem i dyrektorem teatru w Warszawie. Też cześć i chwała Przeglądowi, że również kulturą możemy zacząć żyć. W Newsweeku mam zupełnie coś innego, bo mimo że okładką jest Andrzej Chyra i jest z nim duży wywiad, to jest okej wywiad, ale nic więcej, szczerze powiem, na jego temat nie mam jakby do powiedzenia, natomiast no, gwoździem numeru jest niewątpliwie tekst Wojna Romana, czyli też rozmowa Renaty Grochal z Romanem Giertychem oczywiście, pozytywnym bohaterem Newsweeka. To nie jest mój bohater, nie z mojej bajki, ale też jest to poważna postać na polskiej scenie politycznej i społecznej, więc myślę, że nie ma co się odwracać plecami do tego wywiadu i warto ją przeczytać, tym bardziej, że Roman Giertych jest niesłychanie z siebie zadowolony i taka rzecz, którą chyba najbardziej mogę polecić, że kiedy Renata Grochal mówi mu, a pan bardziej opozycji pomagał czy szkodzi, pomaga czy szkodzi, jako ten, który reaktywował młodzież wszechpolską dla części opozycyjnego elektoratu, jest pan nie do zaakceptowania. No właśnie. Ale Roman Giertych nie ma z tym problemu. Mówi, Donald Tusk w swojej książce napisał, że mam więcej zasług w sprawie zwalczania PiS niż cała opozycja. I potem, po czym skromnie dodaje, oczywiście po przyjacielsku przesadził, ale uważam, że gdyby nie twarde reprezentowanie spraw niektórych ludzi sprzeciwiających się PiS, myślę głównie o Birgfellnerze, przepraszam, pamiętacie Państwo, ten Austriak i powinowaty Jarosława Kaczyńskiego od dwóch wież, to Jarosław Kaczyński nie zdobyłby nie 235 mandatów, ale 276, byłby blisko większości konstytucyjnej i zmienił nasz kraj w dyktaturę. No więc rzeczywiście dobrego samopoczucia Romanowi Giertychowi nie brakuje. Okazuje się, że nas uratował od jakiegoś koszmaru zupełnego. Więcej zamierza dalej nas ratować, bo właśnie zadeklarował, że wystartuje albo do Sejmu, albo do Senatu.
Nie precyzując z jakiego ugrupowania, bo tu jest mowa, z jednej strony jest mowa o, jak rozumiem, przyjaźni z Donaldem Tuskiem, ale z drugiej strony są też pochwały ruchu Hołowni. To pytanie nie padło, choć warto by je pewnie zadać nie tylko Giertychowi, ale również Hołowni i Budce. Może się pobiją o Romana Giertycha. Ale jak mówię, kpię sobie i podżartowuję, ale wywiad niewątpliwie jest do przeczytania. Jest też w tym Newsweeku jeszcze kilka innych też całkiem ciekawych materiałów. Spokojnie można kupować. I wreszcie Polityka, w której no chyba jednak gwoździem numeru i moim zdaniem, jak dla mnie, ale to jest kwestia moich zainteresowań i moich sympatii, jest znakomita rozmowa Jacka Żakowskiego z Arturem Domosławskim. Artur Domosławski właśnie wydaje książkę Wygnaniec, 21 scen z życia Zygmunta Baumana. To wielka postać, kontrowersyjna, jak wiadomo, w Polsce, zupełnie niekontrowersyjna na świecie. Na świecie uznawany był i jest za ogromnej klasy, no to ekstraklasę po prostu socjologów. I ta rozmowa jest podwójnie ciekawa. Po pierwsze dlatego, że to jest właśnie rozmowa, to nie jest wywiad. Tutaj dwóch partnerów, obydwaj, i Żakowski i Domosławski, dość dobrze znali Baumana. Oczywiście tego Baumana już powiedzmy od lat 90. i w XXI wieku. I byli u niego w Anglii, w domu, spotykali się w Polsce wielokrotnie, więc są w tej rozmowie partnerami. Już to jest bardzo fajne, bo to jest przez to niesłychanie ciekawe, kiedy nawzajem podrzucają sobie dodatkowe rzeczy. Rozmowa jest moim zdaniem, znaczy bardzo dobrze reklamuje książkę, bo wokół książki będą pewnie kontrowersje, tak jak były wokół poprzedniej bardzo głośnej książki Artura Domosławskiego o Ryszardzie Kapuścińskim. Moim zdaniem to jest wybitny analityk dziennikarski Domosławski. Ja bardzo wysoko cenię tę książkę o Kapuścińskim. Tej jeszcze nie czytałem, choć jak właściwie tylko skończę nagrywanie, to biegnę szukać do księgarni, bo chyba od środy ma być już w księgarniach. Bardzo cenię Domosławskiego za dwie rzeczy. Po pierwsze za odwagę poruszania tematów niewygodnych. Tak było z różnymi aspektami życia Ryszarda Kapuścińskiego. I tak no, wygląda na to będzie też z Baumanem. W przypadku Kapuścińskiego myślę, że u Baumana też to będzie tak, że Domosławski ma tę, jak dla mnie, wielką umiejętność pokazywania, że ani ludzie, ani świat nie jest czarno-biały.
Ale też, że na przykład czarne elementy w naszych biografiach niekoniecznie nas w jakikolwiek sposób przekreślają. To rzadka umiejętność, bo my jesteśmy jednak przyzwyczajeni do myślenia czarno-białego. Albo w 100% fajny, albo w 100% niefajny. <clears throat> Tak zresztą trochę jest chyba też z Giertychem, mi się wydaje. Nie żebym go, Boże broń, porównywał do Baumana, bo to jednak naprawdę nie ta liga. W tej rozmowie najciekawsza jest chyba, jak dla mnie, właściwie sprawa anegdotyczna, o której ja nie wiem, pewnie wiedziałem, ale zapomniałem, wyparłem, że to, co naprawdę najbardziej dotknęło Baumana, o czym mówią rozmówcy, to jest sprawa odnowienia jego doktoratu na Uniwersytecie Warszawskim. To się działo w 2007 roku, czyli za pierwszego PiSu. I otóż wtedy, a to był taki szczyt popularności światowej i szacunku wobec Baumana na całym świecie, a u nas Uniwersytet Warszawski powołał komisję złożoną z poprzednich rektorów, to duże nazwiska: Henryk Samsonowicz, Włodzimierz Siwiński, Piotr Węgleński, Andrzej Wróblewski i ówczesna rektor Katarzyna Chałasińska-Macukow jako przewodnicząca. I ta komisja, jak chyba się wydaje, bo nie mamy tutaj pewnej gwarancji, jednogłośnie zdecydowała, że takiej uroczystości na uniwersytecie nie będzie. No, trudno jest dzisiaj ustalić szczegóły, bo właściwie media w ogóle się prawie, prawie o tym nie napisały. Ci, którzy jeszcze żyją, głównie oparli się na tym, że Bauman służył w KBW, czyli Korpusie Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Notabene nie mylmy tego z UB, jak już wielokrotnie czytałem, bo to bzdura. Tu zresztą o tym KBW jest w tej rozmowie również. I to wystarczyło, żeby macierzysty alma mater Baumana no skreśliła go i odmówiła mu tego honoru w tym 2007 roku, a wszyscy siedzieli cicho i udawali, że nic się nie stało. Bardzo ciekawy wątek, właściwie wart być może jakiegoś jeszcze osobnego tekstu, ale biorąc pod uwagę, że świadków już albo nie ma, albo zdaje się niezbyt chętnie na ten temat chcą mówić, to chyba nic z tego nie będzie, a wielka, a wielka szkoda. Pasjonująca zupełnie rozmowa i wierzę, że książka równie pasjonująca i dlatego do tego zachęcam, ale w tej polityce jeszcze jest Więcej ciekawych rzeczy, też takich, które mogą nas zirytować, na przykład to, że być może ten rosyjski Sputnik, czyli ta szczepionka rosyjska, wcale nie jest taka zła i trochę nam może być głupio w związku z tym, bo przecież mamy takie założenie, że zachodnie jest zawsze dobre, a rosyjskie to spod rządów Putina przynajmniej nie może być oczywiście dobre, ale też bardzo ciekawa rozmowa z Mają Staśko i Patrycją Wieczorkiewicz o wymiarze niesprawiedliwości ciągle karzącym zgwałcone kobiety. Dobry numer, pełen dobrych, dobrych tekstów i właściwie wszystkie trzy tygodniki godne tym razem polecenia, choć jakbym miał wypunktować, to bym powiedział Polityka numer 1, Przegląd numer 2, Newsweek numer 3. I tą punktacją zakończę. Idziemy kupować książkę o Baumanie Artura Domosławskiego. Dziękuję.